Dzień dobry wszystkim, z tej strony do-, doktor. Dzisiaj, dzisiaj prowadzimy da-, dalsze, e, dalsze próby przetrwania w naszym Rimworldzie. Goście tutaj nawet przybyli jacyś goście, czyli handlarz. Taki postać. Kto ma najlepsze społeczeństwo? Uuu, dziesięć. Zobaczymy, co masz na sprzedaż. Pokaż swoje towary, hihi. Łuk. Na razie się przyda. Komponent pięć, dobra. Kto... A, właściwie ty mia-, miałeś nóż. Dobra, to teraz masz łuk. Żeby każdy był na daleko. Od teraz tu śpi... Ty. I tylko ty śpisz na tym, na podłodze. Dobra. Tu b-, teraz właśnie, słuchajcie, buduję... E, tu będzie spiżarnia. A tutaj be-, zrobimy... A tutaj zrobimy coś takiego. Pyk, pyk. I tu. To zrobimy tak i będzie git. Zrobimy jeszcze tutaj wejście. Oj, nie tu. I tutaj będzie produkcja piec. Piec będzie o tu. I stół rzeźniczy będzie tu. A tutaj będzie... Właściwie nie wiem. Tutaj właściwie w ogóle to nie musi być. Ale tu będzie ewidentnie spiżarnia. To mo-, może mogę być pewien, że tu będzie.